I tu ma te barwniki. Jak ja będę mieszał, to będziesz pani mnie mówiła, e, słuchaj pani, to jest w zależności, ile pani to da tego. Jak jeden, to będzie takie coś przykładowo. Czym się da więcej, to będzie ciemniejszy.
Mhm.
Także jak jednego damy, rozmieszam, to po prostu wtedy zobaczymy, czy drugi dać, nie?
A nie łatwiej jest przeczytać, ile barwników na jaką ilość?
Mateusz, przecież widzisz, że pan doskonale wie, co robi. Pytanie tylko, jak taką pracę wyceni.
Zobaczymy, jak to zejdzie, bo to jest struktura.
Ile?
Ja nie wiem, jak pani uważa. Trzy stówki? No pani, no.
No dobrze.
A co pani taka przewrażliwiona jest pani? No pasuje czy nie? No mówię.
No pasuje, pasuje, no co ma nie pasować?
No.
Ale on strasznie jest agresywny, co?
Może i nieco charakterny, ale zaczyna pan książkowo, od gruntowania.
To jest podkład, wie pani.
Okej.
To jest białe, to nie jest, to jest przezroczyste.
Mateusz, jesteśmy chyba zadowoleni.
Nie sprawdzi, czy ściana jest brudna. Powinien sobie nawet szczoteczką ją oczyścić z kurzu, z pyłków, z pajęczyn, z czegokolwiek.
No, niech to schnie pięknie.
Koleżanka mi się pyta, czy pan robi tylko tynki strukturalne, czy... Czy coś jeszcze?
Wszystko, wszystko. Gaferki i szpachlowanie i wszystko jest.
No to dobrze wygląda. Danusia się buja, a on spodnie poprawia, nie?
Mateusz, o co ci chodzi? Pan po prostu przebiera się w strój roboczy.
To co?
Brokat to biorą kobiety na policzki na to, nie? No.
Ja czasem też biorę.
No tak, no pani, pani nic nie brakuje.
Zdejmie spodnie przy Danusi?
Pani jest w porządku kobieta.
A i bum! Jest! Mamy to!
Ojej, dziękuję.
Nie potrzeba nic brać.
No, bajera, no Jezus, zobacz.
Do ściany pan zabiera się równie rzutko. Na start zaznaczenie ściany taśmą.
O, proszę bardzo, kawka z mleczkiem.
Dziękuję.
Na razie położył taśmę na oko, nie odmierzył sobie poziomicą równej linii.
Taśma na oko. A jak z odmierzaniem pigmentu? Też jakoś tak na oko.
Tego brokatu ile wsypujemy?
To już jak pan uważa, bo tak powiem, że się nie znam.
Wsypiemy dużo i ja będę mieszał, jedno dałem. Zobaczymy, co będziemy dodawać wtedy, nie?
Zabezpieczył ścianę na oko, zagruntował na oko,
Dobrze.
Bo to będzie blade, nie?
miesza na oko, pigment dodaje na oko. Wszystko jest dodawane na oko.